Pojawiłeś się, Michał, na Europejskim Forum Rolniczym, które odbywa się w Warszawie. Tradycyjnie odbywa się w Jasionce. Komisarz Fischler, austriacki komisarz, bardzo pomocny dla rolnictwa swojego czasu, polskiego rolnictwa, minister Artur Balazs, wicepremier Kowalczyk, no, Ardanowski oczywiście, dużo, Siekierski Czesław, poseł, dużo ludzi jest. Jak się czujesz tutaj? Bo wiesz, no, można powiedzieć, że chłopa wpuścili na salony.
Tak, ale to też główny cel AgroUnii i mój, gdzie połączyć te dwa bieguny, bo tak możemy powiedzieć. Politykę europejskiej, którego tak naprawdę znamy bardzo często z relacji medialnych, z gazet. Wczoraj ja w Hrubieszowie z problemami polskich rolników, a dzisiaj jesteśmy tutaj. I tak naprawdę zderzenie tych wszystkich tematów w takim ważnym punkcie. I ja uważam, że to jest bardzo ważne. My nie damy się zdeptać. Bardzo często ludzie widzieliby taki sposób, żeby wpuścić na ten salon tak zwany i tam zdeptać chłopów, przedstawicieli organizacji rolniczych czy tych ruchów społecznych. A my jasno tutaj przyglądamy się, co się dzieje i wiemy, że to jednak bardzo dużo w tych naszych małych gospodarstwach zależy też od tej wielkiej europejskiej, czy nawet tutaj w tym wymiarze światowej polityki. Mówimy o komisarzu europejskim, jednym, drugim, ale też jest postać ministra Artura Balasza, który to wszystko łączy. I tak jak my staramy się łączyć te małe gospodarstwa z dużą polityką w Polsce, pokazywać zależność, to też minister Balasz łączy tą politykę polską z europejską. Jest to, ja mogę powiedzieć, no to jest ewenement w Polsce.
Premier Kowalczyk powiedział tak, że państwa Unii Europejskiej, te bogatsze, zachęcają do tranzytu przez Polskę, dobre słowa kierują, a nie idą za tym czyny. Powiedział wyraźnie, że to tylko to jest na papierze. Nie pomaga się w Polsce w budowie infrastruktury, która by mogła sprawić, że to zboże szybko przyjedzie do Polski i szybko wyjedzie i nie zostanie w Polsce. No, moim zdaniem będą kłopoty z tym zbożem, a ja tak myślę uczciwie, że tylko lotniskowce amerykańskie na Morzu Czarnym mogą pozwolić na eksport zboża i nie dopuścić do zagłodzenia.
Sprawa techniczna, jak to będzie rozwiązane, to już dzisiaj zadanie właśnie dla tych tęgich głów z europejskiej polityki, czy nawet ze światowej, bo tutaj Ameryka się włącza, Joe Biden wypowiada swoje zdanie, ale to, co nas najbardziej boli, z jednej strony mówimy, że to powinni robić politycy europejscy i ja się z tym zgadzam, a z drugiej strony też przepisy, które Polska przyjmuje i zgodziliśmy się na import tego wszystkiego do Polski, a nie na tranzyt. To też są dokumenty nasze krajowe, europejskie, które na to pozwalają. Ale ja powiem tak przekornie, że dziś przewodnictwo w Unii Europejskiej od jutra przejmują Czesi. Oni są ekspertami w tym, jak czegoś nie potrzebują, jakiejś żywności, jak to skontrolować, jakie wprowadzić przepisy, co zrobić. My, polscy rolnicy, to bardzo dobrze czujemy i dziś dobrze, żeby Czesi te swoje prywatne, państwowe Przepisy i podejście przenieśli na forum europejskie i pokazali, jak to można zrobić w całej tej europejskiej gromadzie, żeby tak Ukraina była cała, Polska była cała, Europa była cała, a ludzie w Afryce, na Bliskim Wschodzie nie byli głodni. W najbliższy wtorek proces z Biedronką za to, że rzekomo ich zniesławiłem, pokazując, że produkty, które mają na półkach, są złej jakości, że są zepsute, że można się nawet nimi zatruć, no bo jak można się nie zatruć czymś, co jest zgniłe, to po prostu szkodzi zdrowiu. No oczywiście to jest kneblowanie ust ruchom społecznym, związkom zawodowym, żebyśmy my nie włączali się do tego wielkiego biznesu, żebyśmy tego nie recenzowali, nie pokazywali. Ja się nie boję, ale jest to absorbujące, zabiera to czas, zabiera to pieniądze. I też pokazuje innym, którzy mają podobne zdanie do mnie, jeżeli będziesz zadzierał z nami, to my będziemy używać tych wszystkich narzędzi, które mieliśmy. To kiedyś były pięści, dzidy, miecze, tarcze, kaski, a dzisiaj to są bardzo duże pieniądze wydawane przez te wielkie firmy na prawników. Oni też zmieniają prawo, zmieniają przepisy, żebyśmy my mieli te usta kneblowane, żebyśmy tak naprawdę byli malutkim graczykiem, od którego nic nie zależy.
Masz jakieś wiadomości o tym, że jednak to zboże ukraińskie jest dziurawe, ten import, ten tranzyt przez Polskę i trafia do polskich firm?
Panie redaktorze, ja wczoraj byłem w Hrubieszowie i tam poza pikietą pod biurem Jacka Sasina pojechaliśmy także na LHS, czyli to miejsce przeładunku zboża, kukurydzy, pszenicy na polskie tiry, na tiry, które były z Polski, z Litwy, z Łotwy, z Niemiec. I stały. I ono nie tylko ląduje w Polsce, ono powinno lądować w Afryce, w krajach Bliskiego Wschodu. Po nagraniu filmu, gdzie pokazaliśmy dziesiątki czy nawet setki tych tirów, dzwonili do mnie kierowcy i mówią: Michał, jak świetną robotę wy robicie, bo my nawet nie wiemy, komu powiedzieć, że my to wozimy 100 kilometrów od tego miejsca i zładowujemy na prywatnych magazynach, które należą do przedsiębiorców polskich, zagranicznych, którzy tam nawet niektórzy wynajęli specjalnie magazyny, żeby to wszystko składować. I faktycznie jest to bardzo duży, duży problem, ale też są kierowcy, którzy mówią, ja wożę do Niemiec, tam też zrobili wielkie magazyny, składują to i ja się zastanawiam, gdzie jest ta idea, która przyświecała Unii Europejskiej, która miała mówić, że to w ogóle to zboże ma nie trafiać do Europy, bo przecież bezcłowo tyle, co Europa potrzebuje, to były kontyngenty wyznaczone dla Ukrainy, ile bezcłowo do Europy można tego zboża przywieźć. A co więcej, ma jechać do Afryki albo z cłem, które nie będzie zaburzało naszej produkcji. Bo ja się też spotkałem z artykułami i z informacjami od ukraińskich polityków, którzy mówią, że na Ukrainie będzie bardzo duży problem, bo Rosjanie na zajętych terenach kupują zboże produkt, płody rolne po bardzo niskich cenach. Zaniżają specjalnie ceny, co spowoduje, że ci ukraińscy rolnicy nie będą mieli za co wyjść w pole za kilka miesięcy. No u nas będzie to samo.
Takie cwaniakowanie powoduje, że po prostu stworzy się niepotrzebny, zły klimat.
Panie redaktorze, tu nie chodzi tylko o zboże. Tu chodzi o miesięczne spłaty kredytów, kwartalne spłaty kredytów. I jak ja słyszę, że dzisiaj politycy mówią, że sytuacja za pół roku, za rok się ustabilizuje, to ja się zastanawiam, czy wy wiecie, że statystyczny polski rolnik ma kilkadziesiąt tysięcy kredytu, który spłaca kwartalnie, który spłaca miesięcznie też bardzo często. To są spłaty leasingów. I co nas obchodzi, co będzie za 2-3 lata? Od tego są politycy, żeby planowali tę politykę, ale też w taki sposób, żebyśmy my w ciągu poszczególnych kwartałów nie płacili za to kosztów, a teraz to my ponosimy te koszty.
Na zakończenie pytanie, takie ostatnie, w jednym z sondaży znaczących zrównaliście się z PSL-em, mając 2% poparcia, czyli razem 4%.
Tak, panie redaktorze, po pierwsze, pierwszy raz byliśmy ujęci wtedy w sondażu Kantaru, co też jest dużym zaskoczeniem dla ludzi, że pojawiamy się i tutaj co robić. To dokładnie 2,3% poparcia. Z jednej strony mało, a z drugiej strony z jakiegoś poziomu trzeba wystartować i wejść w tą opinię publiczną. Ja uważam, że to jest ważne, bo ludzie jednak zaczynają dostrzegać ten zdrowy rozsądek. I ja mówię, że taka siła, zdrowa siła ludowa, nie tylko rolnicza, ale ludowa, nasza pracownicza, powinna w Polsce powstać, powinna być. I ja tutaj porównując się chociażby do PSL-u, który ma wielką tradycję, wielką strukturę ludzi, no to też jest pokazane, jak duża partia może zaliczyć duży zjazd w dół.
Dziękuję.
Dziękuję.